Jestem w piwnicy Żarka nad Nysą. Oczywiście strażnica dawna. Tam jest, tam kiedyś była kotłownia. Byłem palaczem. Byłem palaczem przez jakiś czas. Drzwi otwarte. Widać też nie ma kto zadbać o to. O proszę, to chyba kuchnia była. Chyba tak, no piec. Piec rozebrany. Tu chyba stołówka była. A trudno. Nie ma stołówki. Nie ma pieca. Każdy może wejść po prostu i zwiedzić dawną strażnicę W O P u. No tu chyba była świetlica. Albo kunia, kuchnia. Nie, stołówka. Pomieszczenia. Już idę. Bogactwo. Bogactwo. Izby dla żołnierzy. A to sprawiedliwość. A tu co było? Nie wiadomo.
Nic. Nie ma nic. Nie ma żywej duszy. Tylko psy szczekają. Tam u góry wieżyczka, ale nie będę wchodził na nią. Bo stąd też jest ładny widok. O, kibel nawet. Nawet dwa kible. A może wejść kawałek jeszcze? Co tam? Magazyn broni? Nie, nie będę ryzykował.